Cześć! Temat dzisiejszego odcinka to rozmnażanie pigwowca. Test dokładnie sześciu metod, popularnych, ale też i trochę mniej popularnych i oczywistych. Używajcie proszę interaktywnego spisu treści z opisu filmu do poruszania się po odcinku. A po co w ogóle rozmnażać pigwowca? Co można z niego zrobić? Przede wszystkim pigwowiec to piękne pachnidło, więc można nim pachnić, aromatyzować nalewki, syropy, słodzidła. Można też z niego robić ocet czy wino. Można na przykład zetrzeć na tarce i mieszać z herbatą, albo wysuszyć i mieszać z herbatą. Można też kandyzować, chociaż to już mniej zdrowe. Pomysłów jest sporo, a jeśli chcemy kupować na wagę, to nie są to tanie rzeczy, bo na przykład na targach, gdzie ja bywam, pigwowce często można spotkać po kilkanaście złotych za kilogram. Wyróżnia się kilka głównych gatunków pigwowca, najczęściej mówi się o czterech głównych gatunkach oraz wielu mieszańcach i odmianach. Nie będę się zagłębiał w te gatunki i odmiany, ponieważ zależnie od źródła podawane są one trochę inaczej. Z tego co się orientuję, najpopularniejszy w Polsce jest pigwowiec japoński, pięknie pachnący i nadający się na różne przetwory. Co ważne, pigwowiec sadzony z pestki, w sensie sadząc pestkę z owocu pigwowca o jakiejś konkretnej odmianie, nie otrzymamy tej odmiany, ponieważ pigwowiec nie powiela cech odmiany, ale powiela cechy gatunku. Czyli na prostym przykładzie, ktoś kiedyś kupił sobie pigwowca japońskiego, ileś tam lat go hodował, rozmnażał i wyhodował na jego podstawie jakąś fikuśną odmianę, która nam się spodobała i zerwaliśmy sobie z tego krzaczka z tą nową odmianą owoc, wyjęliśmy pestkę, wysialiśmy do gruntu i otrzymaliśmy roślinę, to to nie będzie roślina tejże odmiany, tylko to będzie roślina tego pigwowca japońskiego, z którego ta odmiana powstała. A aby taką odmianę powielić, musimy użyć metody rozmnażania wegetatywnego, czyli na przykład przez szczepienie czy odrosty. Szczepienia w tym poradniku nie będzie, od razu mówię, bo to jest chyba najtrudniejsza metoda, a tutaj miały być takie mniej oczywiste i przede wszystkim proste metody, ale o metodzie odrostów będę mówił, stestowałem ją i wszystko to pokażę. Aktualnie powstała u mnie mała plantacja tego krzewu, a zaczęło się od testu kilku metod. Metody, które stestowałem w odcinku, widać teraz na ekranie. Jest to wysianie pestek prosto do donic oraz do gruntu, ukopywanie odrostów, metoda z zakopaniem słoika, metoda stratyfikacji pestek w lodówce, metoda z zimowaniem sztobrów w wiadrach, metoda z zakopaniem całego owocu oraz jako dodatkowa siódma ukorzenianie ułamanej uciętej gałązki. Większość z tych metod okazała się skuteczna, niektóre nawet bardzo skuteczne. Zacznijmy więc omawianie od pierwszej metody. Wysianie do mieszanki ziemi ogrodniczej i kompostu pestki wyjętej z owocu. Bez jej suszenia, bez kombinowania, tak najprościej. Wyjąłem pestki z owocu i wsadziłem do ziemi. Podlewałem i czekałem na efekty. Czy się udało? Niestety nie. Pudełko z ziemią i nasionkami stało na parapecie, gdzie już wiele różnych roślin zaczynało swoje życie. Jest to miejsce nasłonecznione, ciepłe, bo pod nim jest kaloryfer, no ale nic z tego nie wyrosło, coś nie zagrało i nasionka nie wzeszły, mimo że dbałem o podlewanie i tak dalej. Tak więc ta pierwsza, najprostsza metoda nieudana. Przejdźmy teraz do w sumie również łatwej metody, ale już bardziej skutecznej, mianowicie ukopywania odrostów. Oczywiście nie wymusimy na roślinie, aby wypuściła odrosty, więc najpierw trzeba po prostu doczekać się takiego odrostu, ale akurat pigwowiec dość często odrosty wypuszcza, szczególnie starsze, dobrze osadzone w gruncie rośliny. No ale jeśli mamy już odrost pigwowca, Czy to od kogoś, czy też wyrósł przy naszym pigwowcu, trzeba go po prostu ukopać z możliwie jak największą częścią korzenia i po ukopaniu działać możliwie szybko, aby roślina i korzeń nie przesychały, nie traciły wilgoci, aby bakterie harcujące na korzeniu, korzeniach nie podupadły na mocy. Po prostu działamy szybko, a więc jeśli nie mamy jeszcze upatrzonego miejsca w gruncie, miejsca stałego, na które chcemy przesadzić taki odrost, to można taki odrost przesadzić do donicy lub na bardzo krótki okres, nie wiem, pół dnia, dzień czy kilka dni przysypać go po prostu ziemią czy piaskiem i on sobie przetrwa, ale najlepiej oczywiście jest od razu przesadzić na miejsce stałe, ewentualnie do donicy. Ja na przykład tak właśnie zrobiłem, przesadziłem do donicy, właśnie dlatego, że nie wiedziałem jeszcze, gdzie pigwowca przesadzę, jeśli się przyjmie. No i w moim przypadku się przyjął, a jesienią tego samego roku został przesadzony do gruntu na działce. A to przesadzenie go na jakiś czas do donicy pomogło o tyle, że taką donicę można przetrzymywać w szklarni, gdzie taki odrost w początkowej fazie być może miał nawet trochę łatwiej się ukorzeniać, oczywiście jeśli dobrze tam o niego dbamy, szczególnie regularnie podlewamy, bo bez tego może też o wiele szybciej w takiej szklarni paść, pozbawiony podlewania i mający tam większą niż na zewnątrz temperaturę. W moim przypadku wszystko się udało, myślę, że bez szklarni też by się pewnie udało. Ogólnie dużo zależy od tego, jak ukopiemy taki odrost, z jak dużą częścią korzenia, a odrosty też bywają różne, jeden łatwiej ukopać, inny trudniej, ale metoda jest jak najbardziej do polecenia, bo na przykład ja przesadzałem odrost po raz pierwszy, nie tylko pigwowca, ale w ogóle. Pierwszy raz w ogóle ukopywałem i przesadzałem odrost i od razu się udało, więc chyba nie jest z tą metodą tak trudno w przypadku pigwowca. Dodam, że od tamtego momentu jeszcze przesadzałem odrosty jabłoni i też się udało. Od momentu ukopania donica stała w szklarni, ale potem około maja została wywieziona na działkę i tam w tej doniczce sobie stała już na dworze, podlewana, zadbana. Finalnie została przesadzona do gruntu dnia trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdzie super się przyjęła i do tej pory tam rośnie. No i tyle w kwestii metody z odrostami. Teraz przejdźmy do kolejnej metody. Zakopanie na okres zimy słoika z mieszanką ziemi i piasku. Chyba najwydajniejsza i najprostsza metoda, lub może jedna z dwóch najprostszych i najwydajniejszych obok stratyfikacji, dzięki której w ciągu jednego roku zostałem posiadaczem ponad dwudziestu sadzonek pigwowca. Rosną jak głupie, do tego metoda bardzo wydajna procentowo, bo z około trzydziestu do trzydziestu jeden pestek, które zakopałem w słoiku na zimę, przyjęło się finalnie około dwudziestu nasionek. Ale po kolei. Dnia siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego wyjąłem pestki z owocu i przez około dobę suszyłem je na talerzyku przy kaloryferze. Kolejnego dnia, czyli osiemnastego października, rozdzieliłem pestki i tego też dnia część z nich odłożyłem do szafki, gdzie przeleżały przez kolejne prawie pół roku, a drugą część włożyłem do lodówki na stratyfikację, o czym zaraz będę mówił, a trzecią, największą część, około trzydzieści pestek, przełożyłem do słoika z podziurkowaną plastikową zakrętką. Następnie w osobnym pojemniku przygotowałem mieszankę najzwyczajniejszej ziemi z kretowiska z piaskiem rzecznym oraz odrobiną kompostu. W moim przypadku ten piasek rzeczny to po prostu zwykły piasek z dna rzeki.
Wysuszony oczywiście, odleżały, którego przywiozłem sobie kiedyś kilka wiader właśnie na wszystkie takie też szponty związane z przechowywaniem, dołowaniem, zimowaniem sztobrów przeróżnych roślin. Następnie przełożyłem tą mieszankę do słoika z czekającymi w nim nasionkami i tu dla skrupulatności dodam, że zobaczyłem, że w słoiku pestki przylegają do jego szklanych ścianek, więc wysypałem wszystko do pojemnika, wymieszałem i jeszcze raz przełożyłem do słoika, aby pestki nie leżały na dnie, tylko aby były dobrze przemieszane z mieszanką. Na górę słoika położyłem też garść już tylko samego piasku rzecznego. Zakręciłem dobrze słoik, obwiązałem reklamówką foliową, zakleiłem taśmą klejącą i włożyłem w najdalszy kąt lodówki. I nasionka mają tak stać w lodówce aż do pojawienia się pierwszych mrozów. Wtedy wyjmujemy z lodówki słoik z pestkami i zakopujemy go na głębokości około czterdzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Zakopujemy już bez folii, zdejmujemy ten woreczek i wrzucamy sam słoik do dołka, tak aby te dziurki w pokrywce zapewniały jakiś dostęp wilgoci do wnętrza słoika i kiełkujących tam pestek. Oczywiście gdy przyjdą mrozy i wtedy będziemy chcieli wykopać dołek, no gdy ziemia jest zamarznięta, no to naprawdę kopanie jest ciężkie, więc ja ten dołek wykopałem już jakiś czas wcześniej, aby sobie po prostu czekał na odpowiedni moment. Tak też polecam zrobić. No i moment ten nadszedł dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak wyglądały pestki po wyjęciu tego dnia słoika z lodówki, czyli w tym momencie nic jeszcze nie wykiełkowało, pestki są ciągle tylko pestkami, nie widać w słoiku żadnych białych kiełków. No i po szybkim sprawdzeniu, co się dzieje w słoiku po prawie dwóch miesiącach w lodówce i widząc, że nic się nie zmieniło, zakręcam słoik, wrzucam do dołka na głębokość około czterdzieści do czterdziestu pięciu centymetrów, zasypuję, udeptuję i zapominam o tym miejscu na ponad trzy miesiące, aż do dnia dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Od jakiegoś czasu były już mocniej dodatnie temperatury, więc pomyślałem, że czas najwyższy odkopać słoik. Teoria tej metody mówi tylko tyle, że wykopujemy słoik wczesną wiosną i siejemy pestki do gruntu. W moim przypadku trudno to nazwać siewem, bo już po odkopaniu słoika, nawet jeszcze bez jego otwierania, widać było przez szkło, że pestki popuszczały potężne wręcz kiełki. Po wygrzebaniu tych pestek kiełków z mieszanki okazało się, że z trzydziestu przezimowanych w słoiku pestek wykiełkowało dwie trzecie, dosłownie dwie trzecie, ponieważ z trzydziestu wykiełkowało dwadzieścia pestek, z których trzynaście sztuk było z pięknymi, zdrowymi, białymi kiełkami i liścieniami oraz ze zrzuconą łupinką na pestce. Kolejne pięć sztuk było również ze zdrowymi, białymi kiełkami, ale bez zrzuconych łupinek z pestki. Ponadto były jeszcze dwie pestki, które wykiełkowały, jednak mają słabej jakości kiełki, krótkie, zbrązowiałe, nadgniłe, no trochę zmaltretowane, jednak postanowiłem, że je też oczywiście dla testu zasadzę. Pozostałe w mieszance pestki, które nie wykiełkowały, po ich wygrzebaniu pomyślałem, że są słabej jakości i lepiej chyba ich nie wysiewać, ale koniec końców także i one zostały wysiane. Te wszystkie dwadzieścia pestek z kiełkami wysiałem, wysadziłem do gruntu tego samego dnia, którego zostały wykopane, właściwie zaraz po wykopaniu, czyli dwudziestego drugiego marca.
Miałem już wcześniej przygotowany zagonik do tego celu, tuż przy zagoniku, w którym wysiewałem pestki z metody prezentowanej jako czwarta. Zagonik pod pestki ze słoika podzielony był na dwie części, przedzielony deseczką, w których to osobnych częściach wysiałem pestki w dwóch różnych podłożach. Po lewej stronie dałem samą tylko ziemię, taką jaka jest na działce, a więc gliniasta, niezbyt żyzna pod większość upraw. W dołku po prawej stronie zrobiłem z kolei mieszankę tej samej ziemi, ale z kompostem, w proporcji mniej więcej pół na pół, a na samej górze jeszcze leciutki tak zwany opatrunek próchniczy, zwany też opatrunkiem kompostowym, czyli po prostu jeszcze dodatkowa garść kompostu wymieszana lekko z wierzchnią warstwą mieszanki. Ma taki opatrunek dawać lepszy start nasionkom. Następnie obie te dwie części zagonika podzieliłem jeszcze na dwie mniejsze części. Finalnie były więc dwie części z ziemią i dwie części z mieszanką ziemi i kompostu. Zrobiłem to po to, aby móc wysiać je w następujący sposób. Trzy zdrowe, duże kiełki w części z samą ziemią po lewej stronie, plus tak samo trzy duże, zdrowe kiełki po prawej stronie, a więc w mieszance ziemi i kompostu. Po jednym kiełku dobrej jakości po każdej ze stron, ale po kiełku z łupinką, czyli jeden w ziemi po lewej stronie i jeden w mieszance ziemi i kompostu po prawej stronie. Na bocznych sektorach zagonika postanowiłem wysiać te pozostałe w słoiku pestki, które nie wykiełkowały. Te, które wygrzebałem, miałem je wyrzucić, ale koniec końców trochę mi było szkoda i wygrało też zamiłowanie do testowania i zobaczenia, co z tego wyjdzie. Po wysianiu, wysadzeniu tych wszystkich pestek podlałem solidnie cały zagon, wszystkie jego cztery części. Tak więc tu wysiałem dziewięć z dwudziestu wykiełkowanych sztuk, plus wszystkie wygrzebane pestki, które nie wykiełkowały. Jak więc widać na ujęciach, zostało ich tylko dziewięć. Wysiane zostały do doniczek, cztery w donicy po lewej i pięć w donicy po prawej. Tu jeden kiełek się ułamał, więc zostało osiem, po cztery w każdej donicy. Wysiewanie do doniczek, które teraz widzicie na ekranie, miało miejsce również tego samego dnia, dwudziestego drugiego marca. W obu doniczkach podłożem był kompost, tu już podziału nie stosowałem. Jedyną różnicą jest to, że doniczka większa stała na dworze, a doniczka mniejsza stała w szklarni. I stały tak od tego dwudziestego drugiego marca do końcówki kwietnia, gdy miało miejsce przesadzanie ich do osobnych doniczek, co zaraz pokażę. Pigwowce w gruncie przykryłem dwa razy w czasie marcowych i wczesnokwietniowych przymrozków. Gdy podrosły i w drugiej połowie kwietnia znów były przymrozki, już ich nie nakrywałem. A było w te wspomniane przymrozki nawet do minus trzech stopni. Zmieniły trochę kolor, tak jak te w szklarni, ale to w zasadzie tyle. Ciekawi, co było dalej? Kiełki, siewki bardzo dobrze się przyjęły i rosły w oczach. Te posadzone w donicach już trzeciego kwietnia wyglądały tak. Te wysiane w gruncie, na zagoniku na działce radziły sobie trochę gorzej, to znaczy część z nich jednak nie dała rady i padło. Czy to przez te mrozy, czy w ogóle z uwagi na to, że były lekko porażone lub nie zrzuciły jeszcze łupinki i tak dalej, padł też ten z ułamaną górną częścią. I finalnie z ośmiu dnia czwartego kwietnia zostało ich na zagonie tylko cztery sztuki. czwartego kwietnia, a więc prawie równe dwa tygodnie po wysiewie ich do gruntu. A po reszcie zostały tylko rozkładające się resztki. Kolejny update jedenastego kwietnia, pigwowce w doniczkach przy szklarni i w szklarni wyglądały tak. trzynastego kwietnia pigwowce w gruncie wyglądały tak. Nic się nie zmieniło co do ilości.
Te ciągle cztery tu rosną i mają się coraz lepiej. piętnastego kwietnia wysiane w donicy w szklarni wyglądały tak. Następnie dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia przystąpiłem do przesadzania tych malutkich pigwowczyków z doniczek. Tego dnia rozsadzałem też pigwowce z innych metod, dlatego na ekranie jest taki trochę zawierucha, ale my skupmy się na rozsadzaniu tych pigwowców z metody zimowanego pod ziemią słoika. Wyplewiłem obie donice, do których wysiewałem pestki, to jest tą donicę z przedszklarni oraz tą donicę ze szklarni i okazało się po tym plewieniu, że tego dwudziestego dziewiątego kwietnia z wysianych tam ośmiu kiełków pozostało cztery, ale za to w bardzo ładnej kondycji. Jak widać po przesadzeniu jest tych doniczek osiemnaście, to dlatego, że z innych metod też okazało się, że otrzymałem sporo siewek, bo jak widać poza czterema sztukami z tej metody słoika są też jeszcze inne, pochodzące w większości z metody z wysiewem po stratyfikacji. Tak więc o ile ta metoda ze słoikiem jest prosta i wydajna i ją jak najbardziej polecam, to są też jeszcze inne metody również jak widać mocno wydajne, jak na przykład stratyfikacja, do której zaraz dojdziemy. Po przesadzeniu tych małych pigwowczyków z tych obu doniczek odstawiłem te doniczki, w sensie nie wywalałem tego podłoża na kompost, bo teoretycznie coś jeszcze mogło w nich być. Może jeszcze jakiś kiełek, tak zwany late bloomer, czyli o opóźnionym kiełkowaniu, może jeszcze się jakiś pojawi, może coś jeszcze wyrośnie. Więc nie wywalałem, tylko postawiłem te kilka doniczek pod szklarnią i starałem się je regularnie podlewać. No i to był koniec przesadzania, a siódmego maja pigwowce posiane na zagoniku do gruntu wyglądały tak. Ciągle były cztery, nic nowego się nie pojawiło. Po powrocie na podwórko zobaczyłem też, że w doniczkach, które odstawiłem trochę ponad tydzień wcześniej po zakończeniu przesadzania, okazało się, że wyrósł w nich jeszcze jeden pigwowiec. dwudziestego siódmego maja pigwowce na zagonie już mocno podrosły, wyciągnęły się w górę, a dwudziestego dziewiątego maja zauważyłem, że w donicy odstawionej podczas przesadzania, dokładnie miesiąc wcześniej, pojawiły się jeszcze kolejne trzy pigwowce, więc ogólnie są łącznie cztery dodatkowe pigwowce. Ciekawym jest to, jak długo one wschodziły i że generalnie warto było poczekać, odstawić te doniczki, nie spisywać ich od razu na straty i jeszcze kilka tygodni je lekko podlewać, aby w nagrodę doczekać się tych kilku dodatkowych roślin. Tak wyglądały drugiego czerwca i od tego dnia zapomniałem praktycznie o tych wszystkich pigwowcach. Gdzieś tam je w locie codziennie lub co drugi dzień podlewałem, jeśli nie było deszczu. Trochę przez ten czas zarosły, zachwaściły się, ale przypomniałem sobie o nich w połowie lata, wyplewiłem je i ograłem update'y, aby móc pokazać, że wyglądały wtedy tak, jak widzicie teraz na ekranie. To ujęcia z osiemnastego lipca, czyli prawie trzy miesiące po przesadzeniu ich do doniczek. Jak widać, wyglądały dorodnie, pod doniczkami jest sporo korzonków, które szukają podłoża i wręcz domagają się przesadzenia. Dodam też, że tego osiemnastego lipca pigwowce na zagonie na działce wyglądały tak, a więc również bardzo mocno wyrosły. W międzyczasie dwie rośliny rozdałem znajomym, jedna czy dwie uschły, ciągle jednak miałem, jak widać, czternaście roślinek plus cztery na zagoniku, plus te cztery dodatkowe, czyli łącznie dwadzieścia dwie sadzonki tą metodą, a ogólnie na zagoniku rośnie jeszcze pięć innych sadzonek z innej metody, więc łącznie mam tych sadzonek dwadzieścia siedem. Musiałem znaleźć sporo miejsca na te sadzonki. One już są wszystkie przesadzone do gruntu na miejsca stałe, a to całe wielkie przesadzanie zaczęło się właśnie tego osiemnastego lipca. Zrobiłem sobie taką kilkudziesięciokrzakową plantację pigwowca na polu przy działce. Przesadzałem tak po kilka sadzonek co jakiś czas, konsekwentnie od tej połowy lipca, w zasadzie aż do połowy września. cztery. Metoda stratyfikacji w lodówce plus pestki trzymane w szafce pół roku. Pestki były stratyfikowane w lodówce od osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dwudziestego drugiego marca, a więc około sto pięćdziesiąt dni, wysiane dwudziestego drugiego marca razem z pestkami, które również pochodzą z tego samego owocu i też przeleżały tak od października, tyle że nie w lodówce, nie na stratyfikacji, a w szafce w kuchni w temperaturze pokojowej. Przesadziłem do trzech donic, jednej dużej, podzielonej drewienkiem patykiem na pół, która będzie stała na dworze przed szklarnią, a poza nią do dwóch małych doniczek. W szklanej miseczce po lewej stronie widzimy pestki z szafki, a w białej sosierce po prawej pestki ze stratyfikacji w lodówce. No i wysiewamy. Do dużej donicy po lewo, która będzie stała poza szklarnią, sadzę pestki, które leżały prawie pół roku w szafce, wsadzam w ilości dziesięć sztuk, plus do małej doniczki na dole kolejnych pięć tych samych pestek. Z kolei po prawej stronie, w dużej donicy, lądują pestki ze stratyfikacji w lodówce. Wsadzam je tu w ilości również dziesięć sztuk i również dodatkowo do małej doniczki wysiewam jeszcze pięć kolejnych tych samych pestek ze stratyfikacji. Pozostałe pestki zostały przesadzone do gruntu, o czym zaraz, a te donice z dopiero co wysianymi pestkami solidnie podlałem, woda dość ciepła, bo konewka stała w szklarni i lekko się nagrzała. Następnie duża, podzielona na dwie części donica ląduje pod szklarnią, a dwie małe doniczki z pięcioma pestkami każda wędrują do szklarni. Widać na ujęciu, że dołożyłem jedną jeszcze mniejszą doniczkę. To była pestka z metody stratyfikacji, ale obrana z łupinki, pływała sobie gdzieś tam w tej sosierce, więc ją posadziłem, ale nic z niej nie wyszło. Co wzeszło, co wyrosło z tych wszystkich wysiewów z tej metody? Doniczka z pięcioma pestkami, które leżały prawie pół roku w szafce, nic, ani jedna nie wyrosła, za to w doniczce z pięcioma pestkami ze stratyfikacji w lodówce sukces! Wyrosło wszystkie pięć na pięć posadzonych pestek. Co prawda sporo czasu im to zajęło i wyrastały na raty, najpierw dwie pierwsze, potem dwie kolejne, a na samym końcu po około trzech tygodniach od momentu, gdy wyrosły już w tej donicy cztery pigwowce, wyskoczył jeszcze jeden pigwowczyk. Skoro tu skuteczność pięć na pięć, to wypadałoby, aby zbliżona skuteczność była przy tej samej metodzie pestek ze stratyfikacji, ale w tej dużej doniczce, która miała w zasadzie takie samo podłoże, a jedyną różnicą było to, że nie stała w szklarni jak małe donice, a na dworze. Dnia dwudziestego dziewiątego kwietnia, czyli około trzydzieści pięć dni po wysianiu, po prawej stronie doniczki, tam gdzie wysiane były pestki ze stratyfikacji, widać było dziewięć siewek, czyli skuteczność dziewięć na dziesięć. Na tym ujęciu donica jest postawiona odwrotnie i wygląda to tak, jakby wyrosły te po lewej stronie, ale kluczowy jest patyk na środku, położony pąkami do góry, który wyznacza podział. Tak więc na pewno wzeszły te pestki ze stratyfikacji, a nie te z wysiewu z szafki. W świetle takiej skuteczności stratyfikację można więc polecić równie mocno, co metodę z zakopaniem słoika.
Okej, to wyjaśnione, a jeszcze jak mówiłem, pozostałe pestki wysiałem do gruntu. W gruncie były dwa rodzaje podłoża, to jest w pierwszym przypadku sadziłem pestki po prostu do gruntu, a więc do ziemi dość gliniastej i niezbyt żyznej, bez żadnych domieszek czy mieszania jej z kompostem i tak dalej. Sama ziemia po prostu. A zagonik, ta grządka, podzielony był jak widać na cztery części. W dwóch środkowych częściach jest sama ziemia, właśnie ta gliniasta, niezbyt żyzna, a w częściach po bokach jest ziemia wymieszana z kompostem, a więc już mocniej żyzna mieszanka, zarówno luźna i z uwagi na dodatek kompostu także bardziej odżywcza. Przejdźmy do sadzenia. Do części kompostowo-ziemnej po prawej stronie wysiewam pestki z szafki, bo tak będę je od teraz w skrócie nazywał. Podobnie do części środkowej prawej, gdzie jest sama tylko ziemia bez kompostu, wysiewam pestki z szafki. W obu przypadkach poleciało tych pestek, jak widzieliście, po około dziesięć, może kilkanaście sztuk. Z kolei po lewej stronie w obu częściach, czyli w części najbardziej po lewej, gdzie jest ziemia z mieszanką kompostu oraz w części lewo-środkowej z samą tylko ziemią, posadziłem pestki ze stratyfikacji. I w tym przypadku do obu tych części poleciało po sześć sztuk, sześć pestek, tak jak widać to na ekranie. Mówię o tym nieprzypadkowo, bo jak się można domyśleć, w tym przypadku również tylko z pestek ze stratyfikacji coś wyrosło i dodam, że tylko w części z ziemią i kompostem. W samej ziemi nie dały rady. Pierwsze efekty było widać już trzynastego kwietnia, a więc około trzy tygodnie po wysianiu. Cały ten czteroczęściowy zagonik z pestkami z szafki i ze stratyfikacji wyglądał po prostu tak, że trzy części od prawej są puste, nic nie wyrosło, ale w części pierwszej od lewej, czyli tu, gdzie jest mieszanka ziemi i kompostu i gdzie wysiane są pestki ze stratyfikacji, tu już się mocno działo i było widać wybijające się przynajmniej dwa trzy pigwowce. Ale siódmego maja tego roku wyglądało to już tak, teraz już nie było wątpliwości, że wyrosło tu pięć pigwowców, a więc pięć na sześć posadzonych pestek wykiełkowało, a osiemnastego lipca prezentowały się tak. Co ciekawe, w przypadku stratyfikacji pestek jabłoni przebiegało to podobnie, w sensie też były w lodówce, w sosierce z wodą około pół roku, też bardzo duży procent finalnie wykiełkował i wyrósł, ale w przypadku jabłoni na pestkach pojawiały się kiełki. Pierwsze już po około dziewięćdziesięciu do stu dniach stratyfikacji, co można zobaczyć w odcinku o stratyfikacji pestek jabłoni. Polecam, podwieszę go na ekranie końcowym i dam link w opisie tego filmu. Z kolei tu, w przypadku stratyfikacji pigwowców nie pojawił się ani jeden kiełek, ale mimo wszystko, jak widać, finalna skuteczność jest bardzo dobra. Pigwowiec potrzebował też sporo więcej czasu niż pestki jabłoni na wyrośnięcie, na wykiełkowanie, wypuszczenie liścieni po wsadzeniu ich do doniczek, do ziemi. Jabłonki po zasadzeniu pestek do ziemi potrzebowały maksymalnie tygodnia, a czasem już po czterech pięciu dniach było widać liścienie. pięć. Metoda z zimowaniem sztobrów pigwowca w wiadrze z piaskiem rzecznym. Stestowałem też metodę techniką sztobrów, czyli przechowywania uciętych jesienią czy wczesną zimą sztobrów do wiosny. Przechowywać można w lodówce lub w zakopanej skrzyni czy wiadrze pod ziemią lub po prostu w skrzyni czy wiadrze z piaskiem postawionym w zimnej, ciemnej piwnicy.
Ja skorzystałem właśnie z tej trzeciej opcji, czyli wiadra z piachem rzecznym wstawione do piwnicy. A więc jesienią lub jeśli jest lekka zima, to nawet w grudniu czy styczniu ucinamy sztobry, czyli po prostu jednoroczne gałązki rośliny, w tym przypadku pigwowca, i przechowujemy je w wiadrach z piaskiem rzecznym, który można powiedzieć jest praktycznie jałowy. Tak jak mówię, ja wybrałem metodę z piwnicą. Jeżeli nie macie piwnicy, to można takie wiadro czy skrzynię zakopać pod ziemią na głębokości poniżej pięćdziesięciu centymetrów najlepiej lub ostatecznie przechowywać w lodówce, ale jeśli macie jakąś piwnicę, ziemiankę, no to to jest naprawdę dobra metoda. Mówiłem, że najlepiej jesienią, a nawet w grudniu czy styczniu, no raczej nie później, ponieważ te sztobry potrzebują jednak trochę czasu, aby poleżeć w tym wiadrze, ponieważ no one nie leżą sobie tak tam dla rekreacji, tylko po to, aby u ich podstawy wytworzył się tak zwany kalus, czyli tak zwany merystem przyranny, czyli tkanka roślinna powstająca w miejscu zranienia rośliny, czyli w naszym przypadku w miejscu cięcia, a więc u podstawy, w sensie u grubszego końca, uciętej gałązki, uciętego sztobru. Z tak nagromadzonego, uzbieranego, narośniętego kallusa o wiele łatwiej wiosną mają wytwarzać się korzenie, młode korzonki, więc teoretycznie lepiej jest uciąć takie sztobry, gałązki wcześniej, aby mogły sobie one dłużej poleżeć. Z drugiej strony dłużej leżąc mogą być narażone na zgnicie, chociaż to się rzadziej zdarza, więc no teoretycznie lepiej jest uciąć je wcześniej, nawet powiedzmy na początku listopada. Można takie wczesne ucinanie, na przykład właśnie w listopadzie, a nie czekanie do grudnia czy stycznia, poprzeć takim argumentem, że no sztobry będą zdrowsze, bo tnąc na przykład około dziesiątego listopada zapewne utniemy je przed pierwszymi przymrozkami i być może nie zostaną one w jakiś sposób uszkodzone. Ale to już takie teoretyzowanie, utnijcie po prostu tych sztobrów dużo, nawet jeżeli któryś zgnije, to zostaną Wam pozostałe. W moim przypadku właśnie zbiór miał miejsce jedenastego stycznia. No może nie leżały jakoś bardzo krótko, bo wyjąłem je w okolicach kwietnia, maja. Jakbym urwał w listopadzie, mogłyby poleżeć trochę dłużej. Może wtedy ta metoda udałaby się lepiej, bo już Wam zdradzę, że tą metodą prawie, prawie, prawie coś tam się udało. Kilka tych sztobrów chciało zaskoczyć, zieleniło, rosło długo, ale koniec końców wszystkie padły. No ale żeby szybko zakończyć tą opowieść, wiosną wyjąłem je z piwnicy i przesadziłem na zagonik na działce, po prostu robiąc takie kopczyki. Na zagoniku podłożem była mieszanka ziemi i kompostu z dodatkową solidną kilkucentymetrową warstwą kompostu na wierzchu. Po przesadzeniu ich na zagonik podlewałem, dbałem, zachodziłem, przeplewiałem i tak jak mówię, nawet przez moment pamiętam, że się dobrze zieleniły, zdawały się dawać radę, jednak w końcu zaczęły powoli podupadać, zasychać. No i w końcu postanowiłem, że muszę wyciągnąć taki jeden przykładowy z ziemi i zobaczyć, czy wytworzył jakiekolwiek korzonki. No i okazało się, że nie wytworzył, pozostałe też nie wytworzyły, a zieleniły się dość długo, prawdopodobnie przez to, że mocno je w początkowej fazie podlewałem. Jako ostatnią podaję metodę z zakopaniem całego owocu. Radzi się taki zerwany jesienią dojrzały owoc zakopać w całości, bez jego otwierania, krojenia, rozdrabniania i tak dalej.
Po prostu zrywamy i zakopujemy. Według porad z tej metody na głębokości około kilku centymetrów. Zrobiłem dwie takie próby, z żadnej niestety nic nie wyszło. Być może zakopałem je trochę za głęboko, a być może po prostu nie wyszło z innego powodu. Dokładnie oznaczyłem miejsca, w których to robiłem, no i wiosną nic nie wyrosło. Jeden z tych dołów nawet z ciekawości rozkopałem, aby odnaleźć owoc i zobaczyć, co się z nim w ogóle stało. Czy zgnił, czy może tam jakiś kiełek się jednak przebijał, <laughs> ale niestety nie znalazłem go, co jest trochę dziwne, bo dokładnie pamiętam miejsce jego zakopania, ale nieważne, ta metoda nie dała spodziewanych efektów, nie ma więc co się zbytnio nad nią zastanawiać, rozczulać. Na szczęście są inne, wydajniejsze metody. Była też jeszcze jedna próba, trudno ją nazwać metodą, bo wynikła trochę przypadkowo, mianowicie ukorzenianie gałązki pigwowca w wodzie, na znajomym już parapecie w kuchni. To wynikło trochę przypadkowo, bo przy wiosennych pracach porządkowych ułamały mi się dwie gałązki, pigwowca oraz czarnej porzeczki, więc postanowiłem obie gałązki wrzucić do wody i dać im szansę wypuścić korzonki. Co do porzeczki, to wiedziałem, że w jej przypadku to może się udać, bo tak mówi teoria, że porzeczka to dość miękkie drewno i że na takie metody bardzo dobrze reaguje, ale co do pigwowca, to była to totalnie ślepa próba. Do tego ta gałązka, ten patyk był zbyt długi, w sensie zbyt trudno roślinie było się ukorzeniać, powinienem był go po prostu znacznie skrócić, maksymalnie do dwóch, trzech pąków, aby zwiększyć szanse na wypuszczenie korzonków. No w przypadku porzeczki był podobnej długości i tam się udało, no ale to była porzeczka, a nie pigwowiec. Jednak nawet bez tego zaczęły się dziać ciekawe rzeczy. Porzeczka dość szybko wypuściła korzonek i dodam, że potem została przesadzona do donicy na jakiś czas, gdzie bardzo ładnie się przyjęła, a potem poleciała do gruntu, gdzie rośnie do tej pory. A co do pigwowca, to nawet mimo tego, że nie skróciłem go tak jak powinienem zrobić, to zaczęły się dziać ciekawe rzeczy. Stał sobie w tej wodzie, nie poddawał się, liście mocno się zieleniły i ogólnie dobrze wyglądały i co najciekawsze, na łodyżce w miejscu jej zanurzenia w wodzie zaczęły się tworzyć malutkie, jak zakładam, korzonki. Tak jakby przedzierały się przez korę tej gałązki. Wyglądało to obiecująco, te korzonki z każdym dniem się troszkę powiększały i dawały nadzieję, że może taka ucięta gałązka pigwowca też wypuści w wodzie ładne korzenie. Tak wyglądały siedemnastego kwietnia, a dwudziestego pierwszego kwietnia postanowiłem przesadzić ten, określmy to, sztobr pigwowca do doniczki. Tak wyglądały tego dnia te korzonki, a więc jeszcze trochę podrosły. Jednak być może to był błąd, być może powinienem dłużej trzymać je w tej wodzie, ponieważ po tym przesadzeniu roślinka finalnie nie dała rady, mimo że na początku w tej doniczce przez długie dni wyglądała dobrze, stała w szklarni, więc miała dość ciepło, ładnie się zieleniła, to jednak potem zaczęła powoli podupadać, zaczęła coraz słabiej wyglądać, liście zmarniały i pobladły, nie pomogło też wystawienie ze szklarni, w końcu tą gałązkę wyciągnąłem z ziemi i okazało się, że korzenie jednak dalej się nie rozwinęły i dlatego roślinka sobie nie radzi. Tak więc ta dodatkowa metoda też nieudana, ale jednak mnie zaintrygowała, bo można rzec, że prawie, prawie się udało. Może gdyby ten ukorzeniany sztobr był mniejszy, może gdyby oskrobać troszkę łodyżkę na dolnej części, tej, która była zanurzona w wodzie, lub zrobić na nich tak zwane nacięcie boczne. Może korzonki Łatwiej i to by pomogło. Może ukorzeniacz lub naturalny ukorzeniacz, czyli miód, by trochę tu pomógł. Ciekawią mnie Wasze pomysły w tej kwestii. Jeśli ktoś ma jakieś doświadczenia, uwagi, to piszcie proszę w komentarzach, ponieważ to mogłaby być naprawdę fajna metoda, także na rozmnażanie odmian, a nie tylko gatunków pigwowca. Kończąc i podsumowując, moimi osobistymi faworytami są metody z zakopywaniem słoika z nasionami oraz metoda stratyfikacji. Aby rozmnożyć nie tylko roślinę, nie tylko gatunek pigwowca, ale konkretną jego odmianę, musielibyśmy użyć metody rozmnażania wegetatywnego, czyli najczęściej się mówi w takim przypadku o wyborze którejś metody szczepienia w ręku, przez stosowanie. Inna metoda rozmnażania wegetatywnego to na przykład kopczykowanie, czyli inaczej mówiąc metoda odkładów pionowych. Ale tutaj może też się sprawdzić metoda odrostów lub ukorzeniania gałązek, o których mówiłem. Odrosty, jak widać, się sprawdzają, ale no tylko tak jak widzieliście, na odrosty trzeba poczekać, nie można tego wymusić na roślinie, a ukorzenianie gałązek, jak pokazywałem, coś się działo prawie, prawie, ale jednak się nie udało. Czekam na Wasze uwagi, a ja myślę, że i tak co jakiś czas będę próbował, bo na pewno ta metoda ma potencjał, trzeba ją tylko trochę podrasować, dorzucić jeszcze kilka czynników, które zwiększą prawdopodobieństwo przyjęcia się takiej sadzonki, wypuszczenia korzonków. A czy są jeszcze inne metody rozmnażania? Oczywiście, na przykład kopczykowanie, czy też na przykład ukorzenianie uciętej latem gałązki, a więc powiedzmy to sadzonki zdrewniałej, uciętej z piętką. Te dwie metody przychodzą mi teraz do głowy, być może już tak z czystej ciekawości jeszcze też je testuję w najbliższych latach. Myślę też, że na pewno można pigwowca szczepić wydajnie z użyciem ostrych narzędzi, czyli na przykład, tak jak mówiłem, metodą w ręku, przez stosowanie i tak dalej. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie, powodzenia i do następnego. Cześć!